Czy wiesz, że możesz kupować skiny Fortnite nawet o połowę taniej w sklepie Fortnite dzięki temu prostemu trikowi w 100% legalny sposób? Musisz obejrzeć ten materiał teraz, zanim Fortnite wyłączy ten sposób, bo gracze mogą już zacząć korzystać z tego i zgarniać skiny w takich cenach, jakich nigdy by nie dostali. Jest to mega OP, ale na początek pamiętaj, że jutro wyniki na 1000 VDolców. Chcesz wygrać? Koniecznie zobacz, czy nie wygasł Ci kod SayKamstar Fortnite, walnij suba na YouTubie, walnij followa na Instagramie, link w opisie SayKamstar i napisz komentarz swoim nickiem z Instagrama pod filmem, który masz w opisie i wyniki jutro na Twitchu i na YouTubie, także śledźcie na live, bo będą mega dymy, ale na początek powiedzmy sobie o darmowym skinie wakacyjnym, bo o to non-stop mnie pytacie, Kamstar, czy będzie jakiś dodatkowy skin wakacyjny za to, że jest ten event słaby, albo po prostu na zakończenie tego eventu, czy na przykład na zrobienie wszystkich questów otrzymamy jakiś pakiet z darmowym skinem, na przykład skinem małpki, albo jakiś inny skin wakacyjny i już wam mówię dokładnie, o co chodzi. Jest mega dużo teorii, szczególnie za granicą, na przykład na TikToku, że będziemy mieli jeszcze jednego darmowego skina dla wszystkich graczy i z tego co wiadomo, niektórzy faktycznie w to mega uwierzyli, ale czy to prawda? Wczoraj jeden z youtuberów, Happy Power, dosyć popularny youtuber z zagranicy, wrzucił takiego tweeta, że jest ta małpka, no i został zbejtowany, o co dokładnie chodzi. Ziomek prawdopodobnie uwierzył, że ten skin będzie dla wszystkich graczy i już teraz dostępny za zrobienie prostych zadań. No i tutaj musicie uważać, bo faktycznie ten skin jest przedstawiany często, że będzie do zdobycia totalnie za darmo, ale to jest oczywiście fake, bo w tym momencie nie jest to potwierdzone. Oczywiście możemy otrzymać jakiegoś darmowego skina, na przykład niektórzy mówią o skinie TNT, bananka czy innych tego typu skinach, ale nic nie jest potwierdzone. Ja osobiście uważam, że na razie nie otrzymamy żadnego nowego skina, totalnie za darmo. Możliwe, że coś pod koniec eventu się pojawi, ale w tym momencie nic nie jest potwierdzone, a jak widzicie, gracze, a nawet tacy popularni youtuberzy zaczęli w to mega wierzyć, więc mówię to dlatego, żebyście wy nie dali się zbejtować. Odnośnie darmowych skinów nie wiadomo nic, żeby się nowego miało pojawić. Możliwe, że Epic właśnie już wróciło z urlopu i że coś tam jeszcze przygotują, bo w okresie wakacyjnym często dawali nam jakieś fajne dodatkowe skiny i faktycznie może coś będzie, ale w tym momencie nie powiem wam dokładnie, jaki mógłby być to skin, czy faktycznie ta małpka, czy może coś innego, bo nic po prostu potwierdzone nie jest. A pamiętajmy, że jeśli wchodzi jakiś darmowy skin dla wszystkich graczy, to leakerzy wiedzą o tym najczęściej dużo wcześniej i wtedy ja też mogę was o tym poinformować. I ostatnio non stop pytacie o Travisa, czy powróci, bo jak wiecie, Travis wydaje teraz swój nowy album i podobno 21 lipca ma powrócić Travis wraz z całym zestawem, darmowymi rzeczami i takie informacje pojawiły się ostatnio na TikToku i zasypaliście mnie tymi pytaniami, ale czy to prawda? Już wam tłumaczę, oczywiście tak, Travis może powrócić i nic by nie było w tym dziwnego, bo Travis jest normalnym skinem ze współpracy, tak samo jak inne skiny, które wracają do Fortnite'a, ale czy on powróci? No właśnie nie do końca, w plikach gry w tym momencie nie ma żadnej informacji, która by świadczyła o tym, że Travis ma ponownie wrócić do Fortnite'a. Oczywiście znajduje się on tam w zaktualizowanej wersji, ale to tylko dlatego, że Travis był aktualizowany około 2-3 razy po prostu w poprzednich już latach czy tam miesiącach, więc faktycznie jeśli wbijecie jakiegoś leakera, który pokaże wam rzeczy, które mogą teraz trafić do sklepu, znajdziecie tam Travisa, ale czy on faktycznie trafi? O tym niestety wam nie powiem, bo sam tego nie wiem i w sumie chyba żaden gracz tego nie wie, ale niestety w tym momencie wszystkie teorie, które mówią o tym, że Travis na 100% powróci 21 lipca, no są raczej fejkiem, bo niestety takich informacji w plikach gry nie mamy A wcześniej oczywiście likerzy by nas o tym poinformowali, aczkolwiek dodam tyle, że likerzy jakiś czas temu mówili, że Travis może powrócić i faktycznie ja też w to wierzę, także jeśli wróci, kup go z kodem SayKamstar. A teraz przejdźmy sobie do sposobu na tańsze skiny i o co dokładnie chodzi. Ten sposób jest mega mocny i rozwalił mi wczoraj głowę, jak sprawdziłem go z widzami i faktycznie działa, jest w 100% legalny. Jak to niby ma działać? Sposób polega na tym, że wykorzystujemy tylko sklep Fortnite'a, nie są to żadne gifty, żadne kody, nic tego typu rzeczy, tylko wszystko odbywa się w Fortnite i oczywiście w zwykłym sklepie Fortnite i dzięki temu trikowi po prostu skiny, które na przykład kosztują 1500 V-dolców, będą u Ciebie kosztowały 800 V-dolców. I jak to możliwe? Sam się dziwiłem, ale faktycznie jest to nowa mechanika chyba Fortnite'a, która pozwala tak mega obniżyć skiny, bo kiedyś tego nie dało się po prostu zrobić. Co musisz wykonać i o co dokładnie chodzi? Zaraz pokażę Ci to w grze, ale na początku całość działania działa w ten sposób, że po prostu musisz w odpowiedniej kolejności z kodem SayKamstar kupić rzeczy, a następnie je po prostu refundować i nie zużywasz żadnych tokenów zwrotu, tylko wszystko robisz po prostu w sposób taki, że nic totalnie tracisz. Fortnite za te skiny oddaje Ci V-dolce, a Ty dzięki temu masz po prostu kolejne skiny dużo, dużo taniej i możesz sobie to wykorzystywać i nie jest to tylko jeden skin, z którym możesz tak zrobić, tylko jest to w sumie masa skinów i jest to totalnie nowy sposób. I dlaczego jest on legalny? Dlatego, że nie robicie tutaj żadnego błędu, ani nic tego typu rzeczy. Ja osobiście obstawiam, że Fortnite może to jakiś czas na znerfić albo jakoś wyłączyć, bo jest to po prostu mega OP i dużo graczy może tak robić, no bo jest to najopłacalniejszy sposób na zakup skinów, ale jest to po prostu mechanika, która jest w grze i nikt tego jakoś specjalnie nie wykorzystuje, nic z tym nie robi i za to bana otrzymać nie możecie, no bo po prostu sam Epic Games to wprowadziło do gry, a to, że jest dla nich teraz to nieopłacalne, no to jest inna kwestia, ale Epic często robi takie decyzje i gracze, jeśli o tym wiedzą, często mogą to wykorzystać i zgarnąć sobie to dużo łatwiej. I zanim pokażę Ci to teraz w grze, to powiem Ci jeszcze dokładnie, jak to działa. Po prostu musisz kupić jednego skina, następnie sobie ogarnąć drugiego, też kupić i refundujesz wtedy jednego ze skinów. Dzięki temu masz po prostu dużo taniej tego skina jednego, a V-dolce po prostu Fortnite Ci oddaje i zostajesz ze skinem, jest to mega OP. I teraz pokażę Ci dokładnie, jak wygląda to w grze. A więc najważniejsze, co musisz zrobić, wbijamy sobie do gry i wchodzimy oczywiście do sklepu Fortnite. I teraz pokażę Wam po prostu, jak ten trik działa bezpośrednio w grze, żebyście nie byli zaskoczeni. Pierwsze co, patrzymy, czy jest mój kod w sklepie za tego mega tipa, SayKamstar oczywiście siedzi. No i zobaczcie, jak widzicie, ja mam te skiny po 800 V-dolców, jak to możliwe? One normalnie kosztują 1500 V-dolców, ale dzięki temu prostemu trikowi kupisz je dwa razy taniej. Teraz co musisz zrobić? Kupujesz sobie randomowo pierwszego skina, ale spokojnie V-dolce w pełni odzyskasz. Ja kupiłem sobie tego skina za 1500 V-dolców i jak widzicie, nie możecie pierwsze co w ogóle go użyć, nie możecie go ubrać, zagrać ani nic z tych rzeczy, dlatego że wtedy nie będziecie mieli możliwości po prostu prostego zwrotu go. Jak widzicie, ja go mogę teraz zwrócić, bo nim nie zagrałem, możecie zrobić to do 24 godzin i to jest najważniejsze, że to musisz mieć właśnie zrobione teraz. Jeśli chcesz skina, wybieramy sobie dowolnego skina, na przykład przyłóżmy, podoba mi się na przykład ten skin i chcę go teraz kupić i teraz jak widzicie, ja go mam za 800 V-dolców, czyli mam go dwa razy taniej niż normalnie bym go miał i teraz klikam kup zestaw, kupujemy sobie oczywiście z kodem SayKamstar w sklepie, no jak widzicie, mam kupiony zestaw i teraz co ważne, klikamy sobie odbierz go I teraz lecimy do pierwszego skina i teraz możemy tego skina dalej oddać i właśnie na tym polega ten trik, że dzięki temu, że zwrócę teraz tego skina, otrzymam 1500 V-dolców. Nie wierzysz? To patrz, teraz anuluję sobie go, no i Fortnite zabiera mi skina, zabiera mi właśnie rzeczy i oddaje mi po prostu V-dolce i dzięki temu skina drugiego mam za 800 V-dolców, jak widzicie, i ten skin dalej, jak widzicie, u mnie jest. I jest to potężny trik, bo jedyne, czego nie mam, to po prostu ten dziwny kilof, który mogę sobie dokupić w sumie, no i po prostu plecak, więc jest to idealny deal i jest to w pełni legalne, bo jest to mechanika normalna od Fortnite'a i oczywiście tego skina też dalej mogę zwrócić, jeśli by mi się nie podobał, ale oczywiście nie ma sensu go zwracać, no bo po co, jeśli mogę <laughs> mieć skina za 800 V-dolców, no i w sumie mieć go po prostu dużo, dużo taniej niż normalny gracz. I najlepsze jest to, że możesz zrobić to z każdym dowolnym skinem, który ma po prostu zestaw. Jedyne, co musi mieć, to po prostu musi mieć jakiś zestaw kilofa czy plecaka i jeśli możesz to kupić z innego skina, to po prostu kupujesz sobie najpierw zwykłego skina, tego za 1500 V-dolców, kupujesz drugiego za 800, a potem refundujesz tego za 1500, no i masz po prostu praktycznie skina dużo, dużo taniej, no bo o połowę. I na ten pomysł w sumie wpadłem ja i widzowie, bo rozkminiłem na live, czy da radę właśnie tak zrobić i widzowie mi powiedzieli, że też tak już robią, no bo jak ktoś chce tego skina, no to po co ma przepłacać, jak może dwa razy taniej zdobyć po prostu skina. Co ważne, nawet jeśli wykorzystasz, przypuśćmy na przykład już wszystkie zwroty i na przykład chcesz go dalej oddać, normalnie możesz go zwrócić biletem zwrotu, co oznacza, że znowu otrzymasz swoje 800 V-dolców i nic ci się nie zbaguje i wszystkie V-dolce odzyskasz po prostu od nowa, no i będziesz mógł wydać je na kolejne skiny. Dajcie znać, co sądzicie o tym sposobie w komentarzach. Ja wam mega dziękuję za uwagę, pamiętaj, żeby za ten sposób używać tylko kodu SayKamstar w sklepie, walnąć subika na YouTubie, sprawdź poprzednie filmy o darmowych skinach, czy powrocie mega fajnych skinów do sklepu Fortnite, łapeczka w górę, sub i wbijaj na Instagrama i wszystkie socjale Twitcha, gdzie codzienne streamy i zapisz się do konkursu, bo może ty wygrasz 1000 V-dolców, a jutro wyniki na Twitchu i YouTubie, także musisz być. Trzymajcie się, miłego dnia, yo!